Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku, a dziś siedem grzechów głównych, moim zdaniem. E, oczami stylistki, siedem grzechów głównych w szafie. A dla tych, którzy są na kanale po raz pierwszy, ja nazywam się Natalia Penar, jestem osobistą stylistką, doradcą wizerunku, art director sesji zdjęciowych kampanii mody, edytoriali, a także wykładowczynią stylizacji mody w Fashion School. Zapraszam również bardzo serdecznie do subskrybowania kanału, który wciąż się rozwija. Za mną zaledwie kilka odcinków, ale cały czas się uczę i jeżeli macie też jakieś pomysły na ciekawe tematy, które chcielibyście ze mną poruszać, zostawcie komentarz i napiszcie, co Was interesuje, a chętnie nagram dla Was odcinek. Temat szafy jest tematem rzeką. I niby wiemy z jednej strony o tych szafach wszystko, a jednak wciąż jakoś z tą przestrzenią intymną mam wrażenie, że sobie nie radzimy. W związku z tym dziś siedem grzechów. Zastanawiam się, jaki jest Twój największy szafowy grzech. Zaczynamy. Grzech numer jeden. Tłok i przeładowanie. Tak, nasze szafy pękają w szwach. Wciąż less is more jest nie do końca, mm, myślę, funkcjonujące w naszych przestrzeniach intymnych, a szkoda. I stylizując Wasze szafy i przeprowadzając audyty, wiem, że te szafy są źródłem bardzo często przypadkowych ubrań i również przypadkowych inwestycji. Natomiast druga strona medalu jest taka, że nie do końca macie odwagę podjąć decyzję o wyeliminowaniu tych rzeczy z szafy, przez co wciąż macie apetyt na nowości i oczywiście popełniacie zbrodnie, kolejne zakupy i no, siłą rzeczy szafa pęka w szwach, brakuje w niej miejsca, a Wy wciąż nie macie się w co ubrać. No i kochani, drugi grzech to brak organizacji, brak pomysłu na własną szafę, na przestrzeń intymną. Oznacza to, że przede wszystkim ubrania nie są poukładane sektorami, że bardzo często to ubrania, które powinny być ułożone strategicznie w kostkę, są po prostu przemielone, ponieważ ta, ten system tak naprawdę organizacji układania ubrań sprawdza się oczywiście, ale tylko dla osób niezwykle pedantycznych, które potrafią ten porządek zachować. Więc no, z tą organizacją wciąż nie jest do końca sprawnie. E, oprócz tego no, jest też mało estetycznie, gdyż zazwyczaj pojawiają się tam wszelkiej maści wieszaki od drewnianych, co też jest dobre, e, wręcz zachęcam, ale po jakieś plastikowe, po jakieś wieszaki metalowe, które dostałyście czy dostaliście w prezencie z pralni, więc tak naprawdę myślę, że brakuje pomysłu, zaangażowania na stworzenie takiej naprawdę fajnej, przyjemnej, dobrze zorganizowanej szafy, która też dostarczałaby Wam przyjemność każdego dnia. Grzech trzeci. Inwestowanie w ubrania niedostosowane do stylu życia. No bo teraz wyobraź sobie, że jesteś osobą, która bardzo często podróżuje po świecie, jeździ po różnych krajach, w związku z czym też ta szafa musi być dostosowana do tej podróżniczki. Albo mieszkasz gdzieś na uboczach miasta, gdzieś w pięknej wsi, blisko natury i Twoja szafa tak naprawdę jest przepełniona sukienkami w cekiny lub szpilkami obcasami. Lub jesteś bizneswoman, a Twoja szafa jest totalnie cozy i e, dominuje w niej styl sportowy. Więc e, chodzi o to, że, że ubrania, które kupujecie, powinny maksymalnie dostosowane być do Waszego stylu życia. Grzech numer czwarty. Inwestowanie w niewłaściwe kolory. Słuchajcie, kolory to wibracje. Znajomość swojego typu urody i kolorów, które służą i wspierają Twój typ urody, jest podstawą, jest fundamentem tego, żeby dobrze się ze sobą czuć. I kolory naprawdę mają ogromne znaczenie. Wybierając kolory, które dobrze wyglądają na modelce w kampanii, czy dobrze wyglądają na Twojej koleżance, czy też świetnie prezentują się na manekinie, to jeszcze nie wystarczający powód, żeby je zakupić. W związku z tym sprawdź, które kolory Tobie służą, zwłaszcza te przy twarzy. Mówię o tym bardzo często, ponieważ te kolory przy twarzy bardzo często również oddziałują na nas. Sprawdź, czy Twoja cera promienieje w danym kolorze, czy Twoja tęczówka robi się wyrazista, czy raczej w danym kolorze wyglądasz zmęczenie, staro, czy tak jakby po nieprzespanej nocy. Więc to jest taki prosty test, żeby sobie to zweryfikować i podchodzić oczywiście do kolorów intuicyjnie, ale wybierać je z dużą, dużą świadomością. Grzech numer pięć. Totalne ignorowanie dodatków. Kochani, jesteśmy w tym mistrzami. W ignorowaniu dodatków, które tak naprawdę de facto są Twoim wyróżnikiem stylu i naprawdę potrafią podkreślić Twój indywidualizm. No właśnie one. Piękna biżuteria, czy też fantazyjna apaszka, czy też broszka, cokolwiek jest Tobie bliskie, czy też świetnej jakości skórzany pasek, być może vintage, czy też kapelusz. Wszystko to składa się na gdzieś tam wyróżniki stylu, podkreślające Jedną białą bluzkę czy jedną czarną bluzkę na wiele różnych sposobów. No i miałabym naprawdę ogromną nadzieję, że te dodatki, które tak potocznie nazywamy w tej piramidzie potrzeb, nie będą na tak niskim plasowały się miejscu. Grzech numer sześć. Brak zdefiniowania i brak strategii co do własnego stylu. Oznacza to, że no, robiąc audyt szaf bardzo często wynika z tego, że nie macie do końca pomysłu na swój styl. Nie do końca, hmm, może pewne rzeczy Wam się podobają i, i potraficie określić na podstawie, nie wiem, blogów modowych czy Waszych ulubionych influencerów, e, których podglądacie. Natomiast jednak, żeby tak dopasować to, co gra z Wami, z Waszym sercem, z waszym, z Waszą osobowością, z Waszym typem urody, z proporcjami sylwetki, to tak nie do końca. Więc myślę, że bardzo ważnym czynnikiem jest właśnie gdzieś tam zdefiniowanie swojego stylu. I nie mówię tutaj, żeby bardzo mocno trzymać się jakichś takich reguł, bo wiecie, w modzie do końca nie ma tych reguł tak naprawdę. I wszystkie chwyty dozwolone, ale gdzieś ta świadomość tego, co lubię, co wzmacnia moje właśnie mocne strony, co wpływa korzystnie na odbiór mojej osoby i w czym ja przede wszystkim dobrze się czuję, to jest też bardzo, bardzo ważne. Grzech numer siedem. Słuchajcie, dochodzimy prawie do finału. No i grzechem numer siedem to myślę, że jest nie do końca wykorzystanie, <clears throat> przepraszam bardzo, zasobów ubrań, zasobów szafy, czyli tego, co masz. Co mam na myśli? Myślę, że bardzo często jest tak, że jak już uprzesz się na jedną stylizację, to po prostu w kółko ją powtarzasz, bo być może czujesz się w niej bezpiecznie, być może zorientowałaś się, że ona dość fajnie funkcjonuje, ale bardzo często na tym się kończy. A przecież jedną czarną spódnicę możesz połączyć z sześcioma innymi górami, stopami, jak i również na odwrót spodnie możesz, czy, czy, czy jedną bluzkę połączyć ze świetnymi cygaretkami, czy też skórzanymi spodniami, czy też spódnicą ołówkową. Tych wariantów jest naprawdę wiele. Albo marynarkę również możesz nosić na kilka sposobów, albo kilkanaście. Albo sukienkę możesz nosić ją z żakietem, możesz nosić ją sauté, albo możesz połączyć ją z jakimś kaszmirowym kardiganem, na przykład jeżeli to jest świetna ołówkowa sukienka, albo na przykład jakaś jedwabna, plisowana siedem ósmych. No, wariantów jest dużo, brakuje chyba chęci czy polotu na kombinację, więc myślę, że nie do końca wykorzystujesz zasoby swojej szafy, a myślę, że gdybyś tak kreatywnie na niej, na nią spojrzała, i poświęciła troszeczkę uwagi i troszeczkę kreatywności na stworzenie funkcjonalnych, ale i ciekawych zestawów z tego, co masz. Pobawiła się górą i dołem, pobawiła się doborem dodatków, które już, uwaga, mówiłam to wcześniej, zmieniają temperament stylizacji. Dobranie innych butów diametralnie zmienia y, charakter stylizacji. Powiedzmy, ze sneakersów prze, prze, przeskakujemy jakieś szpilki albo fantazyjne sandały, albo na przykład kowbojki. No to już mamy zupełnie inny klimat. Więc kochani, grzech numer siedem, z którym warto walczyć, to po prostu zadbać, zadbać o, no, o wzbudzenie potencjału własnej szafy i jej zasobów. Kochani, to moja subiektywna lista grzechów głównych, siedmiu grzechów głównych. Myślę, że mamy tych grzechów więcej, ale najważniejsze to e, grzechy przekuć na korzyść, na pozytyw e, i podejść do naszej szafy i naszego stylu bardziej świadomie i strategicznie. E, Każdy może popełniać błędy, nawet wskazane jest popełnianie błędów, ale większą czułość, większą uwagę poświęćcie Waszym szafom, Waszemu stylowi i wtedy myślę, że również poczujecie taką wewnętrzną harmonię, spójność, bo jednak od tej szafy zazwyczaj zaczynamy dzień. Każdy z nas każdego dnia przecież ubiera ubrania i od tego zaczynamy tak naprawdę nowy rozdział, więc jest to dość ważna strefa czy sfera, o którą warto zadbać. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału dla tych, którzy są po raz pierwszy. Bardzo miło, że odwiedziłaś, odwiedziłaś kanał. Jeżeli macie jakieś pomysły, tak jak wspomniałam na początku, na tematy, które Was interesują, zapraszam do komentowania, do pisania swoich propozycji, a ja Wam bardzo mocno dziękuję za dzisiejszy odcinek.